Nowa seria Mercusys Halo to odpowiedź na rosnące potrzeby użytkowników domowych, którzy oczekują nie tylko stabilnego i szybkiego internetu, ale także łatwej obsługi, wysokiego poziomu bezpieczeństwa oraz możliwości podłączenia coraz większej liczby urządzeń. Halo H27BE obsługuje najnowszy standard Wi-Fi 7, który oferuje znacznie większe prędkości, mniejsze opóźnienia oraz wyższą pojemność sieci w porównaniu do poprzednich generacji. Router oferuje łączną prędkość do 3600 megabitów na sekundę, do 2880 megabitów na sekundę w paśmie 5 GHz oraz do 688 megabitów na sekundę w paśmie 2,4 GHz. Halo H27BE zostało również wyposażone w nowoczesne technologie takie jak 4K-QAM, MLO, czyli Multi-Link Operation czy Multi-RU. Zapewniają one jeszcze lepszą wydajność i efektywne zarządzanie ruchem sieciowym nawet w środowiskach z wieloma podłączonymi urządzeniami. Dodatkowo szeroki kanał transmisji 160 MHz oferuje szybsze prędkości połączeń, umożliwiając jednocześnie przesyłanie większej liczby danych w krótszym czasie, co jest szczególnie istotne dla graczy, streamerów i użytkowników korzystających z wielu usług jednocześnie. System Mercusys Halo został zaprojektowany z myślą o użytkownikach, którzy chcą cieszyć się stabilnym internetem w całym domu, niezależnie od liczby kondygnacji czy grubości ścian. Dzięki technologii Mercusys Mesh urządzenia tworzą jednolitą sieć Wi-Fi o wspólnej nazwie i haśle, zapewniając płynne przełączanie między jednostkami. Nie ma obaw o utratę zasięgu czy buforowanie danych, ponieważ wszystkie podłączone urządzenia automatycznie przełączają się między sobą, aby zawsze korzystać z Halo oferującego najlepszy sygnał i parametry połączenia. H27BE wyposażono w port WAN/LAN 2,5 gigabita na sekundę oraz 2 gigabitowe porty LAN w każdej jednostce, co czyni go idealnym wyborem dla użytkowników wymagających bardzo szybkich połączeń przewodowych, np. do podłączenia konsoli do gier, NAS-a czy komputera PC wykorzystywanego do streamingu lub pracy z dużymi plikami. Halo H27BE umożliwia połączenie ponad 150 urządzeń jednocześnie, co sprawia, że jest on idealnym rozwiązaniem dla domów wyposażonych w dużą liczbę urządzeń IoT oraz rodzin, w których każdy aktywnie korzysta z internetu. Dzięki zwiększonej pojemności sieci treści ładują się szybciej, bez wpływu na ogólną wydajność systemu. Routery obsługują najnowszy protokół WPA3, zapewniając wysoki poziom ochrony danych użytkowników. Co więcej, system można w każdej chwili rozbudować o kolejne jednostki z serii Mercusys Halo, elastycznie dopasowując sieć do rosnących potrzeb bez konieczności wymiany istniejącej infrastruktury. Instalacja urządzeń jest banalnie prosta, a dzięki intuicyjnej aplikacji Mercusys konfiguracja i zarządzanie systemem Halo H27BE nie sprawi żadnych problemów nawet mało zaawansowanym użytkownikom.